Jak zmniejszyć ping w CS2? Oczywiście zostaw followka tam na dole, no i oczywiście walnij komentarz, co może być kolejne. Wyczytałem z komentarzy, że najwięcej macie problemy z pingiem, więc pomogę wam to rozwiązać. No i oczywiście co? Jeszcze raz, walnij followka, nie zmuszam, ale będzie mi mega miło i ja przechodzę do tematu. Odpalacie sobie CMD, wiersz polecenia, uruchom jako administrator, tak. No i oczywiście tutaj zaraz wam pokażę, co musicie wpisać. DNS-y, no inaczej mówiąc, to jest jakby linia internetowa, coś w tym stylu. Do końca się sam na tym nie znam, ale mi to kiedyś działało, rzeczywiście 2 lata temu. Sam próbowałem takie rzeczy robić i to działało. Oczywiście wpisujecie sobie ping 888, oczywiście 8.8.8.8, enter. No i tutaj macie swój internet, jakby jaki macie ping. Ja mam 9, 11, 9, 9. No to jest dobrze. U was może to być totalnie inaczej, może być 100, może być 10, 0, może być 200, to zależy już od was. Teraz wpisujecie kolejne 8844, również z kropkami tutaj tak jak jest. No i mi tutaj już pokazuje 12, 10, 10, 10. No to czyli jakby jest stabilnie, no to nie jest jakaś duża różnica. U mnie to może w ogóle właśnie nie pokazywać tego jakby tego pingu wysokiego. Teraz wpisujecie kolejną 1.1.1.1. No i oczywiście jak widzicie 999, czyli jeszcze lepiej. No i ostatnią to wpisujecie sobie również tą samą, tylko że 1.0.0.1. No i teraz przykładowo masz tak, że ty masz na tych dwóch pasmach jakby DNS-ach masz najmniej pingu. No to bierzesz sobie tą i bierzesz sobie tą. A jeżeli na przykład masz tutaj najmniej pingu, no to bierzesz sobie tą i tą. Zaraz ci powiem dlaczego. Przechodzisz sobie teraz do utwórz ustawienia sieci internetu. Jeżeli już masz to okienko, to klikasz sobie tutaj zmień opcję karty, no i macie tutaj karty Wi-Fi, tak? Do której jesteście podpięte. No to będziecie widzieli, że jesteście, będzie tutaj taki, nie będzie tego krzyżyka, nie? U mnie jest X, ponieważ no mam podpięty Ethernet. Klikasz właściwości i wchodzisz w protokół internetowy w wersji czwartej TCP IPv4. Właściwości, no i tutaj wpisujesz DNS, który jest najlepszy. U mnie był najlepszy ten, no niby tak na to wskazywało, ale u was tam, gdzie będzie najmniej MS-ów, to to wpisujecie i powinno wam zadziałać. No mi tak bynajmniej działało, nie mówię, że to wam dużo da, ale troszeczkę ten będzie stabilniejszy ten ping. Dlatego spróbuj u siebie, bo to mówię, to jest kwestia indywidualna, a ja już nie zawracam wam dupy i uciekam. <laughs>